Się, czy zdąży z naprawą do tego rajdu. Okazało się, że zespół dysponuje dwoma samochodami. Jako pierwszy do walki ruszył Enrico Bertone. Przed nim miał jechać bułgarski zawodnik Jasen Popow, ale tuż przed startem popsuła się skrzynia w jego Subaru. Trasa liczyła 1048 km, 30 odcinków specjalnych o łącznej długości 271 km. Bertone zwyciężał już w Bułgarii dwukrotnie w 94 i 95 roku. W tym roku także należał do zdecydowanych faworytów. Po drugim odcinku prowadził w rajdzie. Z numerem czwartym Serdan Bostanci z Turcji. Co bardziej wytrawni kibice pamiętają tego zawodnika z czasów, kiedy Marian Bublewicz walczył o Mistrzostwo Europy. Nie jest to kierowca najwyższego formatu i nie dziwiło, że nie bardzo mógł nawiązać walkę z Bertone. Z numerem piątym to Paweł Sibera w Skodzie Octavii Kit Car. Ten ogromnie doświadczony zawodnik zaliczył 53 eliminacje Mistrzostw Świata. Powrócił na europejskie trasy po nieudanych startach w Octavii WRC. W Albenie wiadomo było, że będzie walczył o najwyższe lokaty, ale Bertone także był poza jego zasięgiem. Ukraiński zawodnik Wasyl Rostocki, pilotowany przez znanego w Polsce Borysa Donskoja, zakończył udział w rajdzie po dachowaniu. A to także znany z występów w Polsce Włoch Pier Giorgio Bedini w Lancerze Evo 3. W Bułgarii jechał bardzo widowiskowo, co nie przeszkadzało mu prowadzić w grupie N. Z numerem 8 Ilja Carski w eskorcie WRC. Widać było, że prowadzenie tego auta jest jeszcze dla niego tajemnicą. Wyniki były równie słabe. Za to Dimitar Iliew w Peugeotie 306 Maxi pokazał, że drzemie w nim ogromny talent. Ten 23-latek toczył w miarę wyrównany bój z Bertone, wygrywając z nim nawet kilka odcinków specjalnych. Iwan Marinow w nieco starym już modelu Forda Sierra spisywał się całkiem nieźle. Zajmował drugie miejsce w grupie N. A w Lancii Integrale wynajętej z włoskiego zespołu Astra Radosław Kozlekow dzielnie walczył o czwarte miejsce. Z powodzeniem.
Wasyl Nikołow w eskorcie zajmował trzecie miejsce w grupie N. Rajd Albena tak mile wspominany przez wielu zawodników. Na liście zwycięzców widnieją dwa polskie nazwiska, Zasada i Hołowczyc, jest imprezą szalenie trudną do obsługi. Trasa rozciągnięta jest na wiele kilometrów i w trakcie jednego etapu zawodników można obejrzeć góra dwa razy. Niemniej cieszy się dobrą opinią i do tej pory miał znakomitą obsadę. Miejmy nadzieję, że w następnym roku będzie lepiej. Drugi etap rajdu. Zawodnicy po odebraniu samochodów z parku zamkniętego jak zwykle spieszą się do serwisów. Tam zapada decyzja, jakie założyć opony. Serwisy jak zwykle mają dużo prac kosmetycznych. Natomiast kibice bardzo często przyjeżdżają na rajd na kilka dni wcześniej i śpią w namiotach w pobliżu odcinków specjalnych. Dla nich właśnie jest ta oryginalna pobudka. Oczywiście, zanim zacznie się prawdziwe kibicowanie, należy się wcześniej posilić. Obudzony Enrico Bertone od rana powiększał swoją przewagę. Właściwie nikt nie był w stanie mu zagrozić. Zwyciężając w Albenie, powetował sobie straty z Piancavallo. Dimitar Iliew za bardzo starał się dotrzymać kroku Bertone i skończyło się niegroźnym dachowaniem, ale o dalszej jeździe nie było mowy. Serdan Bostanci robił co mógł, ale na suchych nawierzchniach nieco brakowało mu umiejętności i zajął trzecie miejsce, tracąc do Bertone blisko 6 minut. Znakomita jazda Pawła Sibery zaowocowała drugim miejscem. Tym bardziej cenny jest to wynik, że w pokonanym polu pozostawił dwa eskorty WRC. Radosław Kozlekow zmierzał do mety trochę innym torem niż pozostali, ale za to wygrał ostatni odcinek specjalny i dzięki temu zajął czwarte miejsce.
Pier Giorgio Bedini w typowo włoskim stylu jechał do mety po zwycięstwo w klasyfikacji grupy N. Jak na możliwości tego samochodu, to piąte miejsce Ilii Carskiego należy uznać za porażkę. A niektórzy mieli poważne problemy z opanowaniem swojej rajdówki. Zwycięzcy 30. jubileuszowego rajdu Albeny Enrico Bertone i Nicola.